To co, Szymon, startujemy?
Startujemy.
Startujemy. Takich namiotów jak ten stanie tutaj kilkadziesiąt, kilkanaście, kilkadziesiąt. Stoły, krzesła i fantastyczne miejsce. Kochani, jesteśmy na głównym rynku w Kaliszu. W tym roku właśnie w tym miejscu o 11:30 będziemy mieli śniadanie wielkanocne. Ono będzie wyjątkowe, ponieważ miejsce, w którym jesteśmy, jest wyjątkowe, jest piękne. Zobaczcie, jakie tu jest otoczenie. A w momencie, kiedy postawimy tutaj te kilkanaście namiotów, w tamtym miejscu postawimy fantastyczną scenę, na której zagra zespół. Będziemy składać życzenia, będziemy serwowali catering. Wszystkie tradycyjne potrawy na Wielkanoc zostaną przygotowane. Pięknie przygotowane. Postawimy tutaj całe rzędy tych stołów i chcemy serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców Kalisza. W tym roku zrobimy coś wyjątkowego. Mniej więcej w tym miejscu postawimy taki duży stół z białym, pięknym obrusem i ten stół będzie się nazywał Świąteczną Jadłodzielnią. Czyli zachęcamy Was, abyście przyszli na to śniadanie z czymś. Baranek wielkanocny, babka wielkanocna, jajko. Swój dar, taki aby przyjść do tego stołu, dołożyć coś, dołożyć swoją miłość, dołożyć swoje wsparcie i razem z nami wtedy świętować. Zapraszamy wszystkich mieszkańców o godzinie 11:30, 31 marca, tradycyjne śniadanie wielkanocne. Będą babki, będą sałatki, będzie to wszystko, co potrzeba. Będzie żurek oczywiście, biała kiełbaska. Będzie tu smacznie, ale będzie wyjątkowo, bo stworzymy wyjątkową atmosferę. Więc potrzebujemy waszego wsparcia, potrzebujemy wolontariuszy, potrzebujemy pomocy. Zachęcamy, abyście udostępniali także ten materiał, bo to pomaga nam w promocji tego. Już dzisiaj tutaj panie zasiadają na ławce. Serdecznie zapraszamy na śniadanie wielkanocne. Panie już czekają?
Tak, czekamy bardzo chętnie, czekamy na śniadanie i zapraszamy kaliszanie.
Zapraszamy. Ja rozpoznaję, my już razem byliśmy nie na jednym śniadaniu.
Oczywiście, że tak, na śniadaniu i na...
I fantastycznie. To miejsce jest fajne do odpoczynku, do rekreacji, ale to miejsce zostanie wypełnione właśnie pięknymi stołami. Więc kochani, pomagajcie nam, bądźcie razem z nami, zachęcamy, weźcie udział. Niech tego dnia nie będzie nikogo, kto będzie sam, tylko po prostu przy takiej pogodzie wierzę i przy gorących sercach, przy fajnej atmosferze zrobimy to. Śniadanie wielkanocne, 31 marzec, godzina 11:30. Główny rynek, Kalisz.